Yo, Brawl, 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 Tanks Brawl! <laughs> Ale dałem ciała na wstępie. Tanks Brawl i mamy 100 żetonów do zdobycia. Ale to nagranie nie jest tylko przez te 100 żetonów. Wręcz przeciwnie. Mianowicie mam 905 sztabek złota i mam zamiar otworzyć legendarną skrzynię. Także jedziemy z tym. A, to jest to. Aż sobie chyba screena zrobię. <laughs> Dobra, lecimy. 2019 z monet. 367 KV2. <laughs> Kiedyś jak zacznę go ulepszać, to normalnie będzie dziesiąty tier. 447 Hummela. 35 Kaliop. I nic więcej. No tak powiem szczerze, że oprócz tego Kaliopa to tak średnio najeżdża. No ale cóż, zbieramy na następną legendę. A teraz dogram sobie tak. Mam już na wszystkich czołgach 600 pucharków minimum. To teraz walimy do 700, czyli KV2 do 700 lecimy. Mam 4000, no może sobie coś upgrade'uję już, jak już upgrade'ujemy. Dobra, odporność plus 1. 2900, to jeszcze coś pociśniemy. No skoro gramy KV2, to upgrade'ujemy KV2. No i dobra, wybierz. No i moja ulubiona rozgrywka, czyli zbieranie sztab metalu. KV2 na szóstym tierze, kto by się spodziewał. Ale to musi czesać na 10. Zresztą nieraz spotykam kogoś na 10 i oj, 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 co się wtedy dzieje. Dobra, lecimy. Standardowe in-out. Ej, nie trafiłem, ale trafiłem gościa tu. Dobra, mam już dwa fragi.
Nie zdążę, no, ale jajca. A miał tak mało energii i mnie zarąbał. Ale dobra, nic się nie dzieje. Pierwszy dead. Szczególnie, że sam mi wpadł w moje łapy. Tłuste. Dobra, tego też. Dobrze jest, dobrze jest. Okej. Dobra. Żeby to przeżyć, dobra, udało się. Lecę trochę HPK zdobyć. Okej. <laughs> Dwa chyba nawet naraz zwalnąłem. No całkiem nieźle mi poszło, szczerze powiedziawszy. A jeszcze jakbym go zgarnął na koniec. 6-1-3. MVP standardowo. Nie to, że się jakoś tam chwalę tym, ale całkiem, całkiem często dostaję MVP, jak już gram. Nie wiem, czym to idzie. Chyba małą ilością deadów, a ja staram się tak grać, żeby nie deadnąć. O. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze 3 rozgrywki. Lubię KV2, tak gdybym jeszcze tak bardziej potrafił dobry moment wybrać na użycie ulta, bo tak często, często walę na pałę tym ultem. Dobra, muszę uciekać. Ej, chyba mnie dosięgnie, kurde no. Na 9. tierze to ten Hummel to musi mieć całkiem mocne, że tak powiem, ciosy. Dobra. Ładnie go rozjechałem, co? Ach. Dobra, odnawiamy HP.
Dobra, mam dziewiątą sztabkę. I mam dziesiątą. Jest bajka! I znowu MVP jak nic. 4-1-3. Co prawda mało fragów, ale też rozsądnie zagrane, także musiało być MVP. No raz mnie dopadł, ale to na dziewiątym tierze Hummel to na pewno ma takie walnięcie. Podziwiam generalnie dobrze grających tego typu czołgami ludzi, bo naprawdę one są, kurde, no petardy. Mają bardzo mały, o, gwintowana lufa wpadła. Bardzo mały defens jednak i trzeba umiejętnie nimi grać. Ja nie polecam dla siebie takich, nie lubię takimi grać. Dobra, 723 puchary, także lecimy PZ4 teraz. PZ4. Zobaczymy. PZ4 ma trochę mniejszy def i dlatego będę musiał bardziej uważać i na pewno więcej razy zginę. Bo na początku ciężko jest się przestawić z takiego czołgu, który może przyjąć, na czołg, który nie może <laughs> przyjąć. Tak w skrócie to można powiedzieć. Ale za to może strzelać, w sensie może zabić bez problemu. Tak jest, jest drugi frag. Trzeci. A, tamtego mi nie zaliczyło jako mój. I z czego się cieszysz, ty ryru? Widzisz. <laughs> Ja tak nie, rzadko rozumiem tych ludzi. O co im w ogóle w tej grze chodzi? Co oni chcą osiągnąć tym takim graniem na pałę? O kurde, żebym nie dednął. Dobra, mam 8 sztabek. I wpadł jeszcze jeden frag. O Jezu! Ale dałem ciała i zgarnął moje sztaby. No niestety.
Ale ja zgarnąłem jeszcze fraga na koniec. Dwa. <laughs> Ładnie, nice. To jest i tak MVP. 1 dead, 10 fragów, 3 asysty. Zupełnie na odwrót niż Werka. Ciekawe, co to za Werka, bo ja jedną Werkę znam. By the way, znania Werki, by the way, generalnie znania, to zapraszam do znajomych na Tanks Brawlu. I tutaj będzie zaraz... Gdzie to jest? To nie tu. O, by the way, moich statystyk. Zniszczono 2, 5, 6, 6. Śmierci 7, 4, 9. Asyst 2, 3, 5, 5. MVP 259 razy. A gdzie jest? Tutaj jest. CWC7ZU. Zapraszam do znajomych. Jeszcze jedną gierkę sobie rozegramy, widzę. Tak jak zawsze, no gram tylko do momentu, aż mam żetony. Czasami mnie poniesie i gram bez żetonów, ale to bardzo rzadko. Jakoś tak nie lubię grać dla samych pucharów. Wolę jednak, jak idą za tym żetony i zbieram skrzynki. Przez to nie mam tylu pucharów, bo już jakbym grał non-stop wtedy, kiedy mogę sobie zagrać, a gram sobie w inną grę, to myślę, że miałbym te 2, 3, 4 tysiące więcej pucharów. No ale co to da? Aleja i tak zaraz będzie zrobiona. No widzisz, nawet KV2 nie wyżyje. Ej, dopadł mnie, no. A mogłem, widziałem, że tak się stanie i chciałem to zrobić i skręcić. Ale człowiek jeszcze tak, a jeszcze, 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 jeszcze pojedź, nie? No i tak pojechałem. Jeszcze dedłem, masakra. Coś, to może być lose, ale jeszcze nie poddajmy się, bo to nigdy nie jest koniec. Ucieka z moimi, kurde, sztabami. Dobra, padł. Ej, to konił mnie, no. Dobra, ma 10 sztabek, KV2. Olo to pro. No, fajnie, fajnie gra Olo. Co nie znaczy, że jest pro. Ale tym razem jest, bo wygrali. Nice, nice. 3 deady na 7 fragów to i tak nie przegrałem tego aż tak bardzo. <laughs> Ale spoko, no szacun, szacun. Jakoś mi nie szło w tej grze.
Jest zielona skrzynka. Zobaczmy, co tu wpadło. 235. Kładka lufa, gwintowana. Pancerz odbijający. Nice, nice. Zbliżam się ku końcowi. Nawet nie chodzi o tą aleję, ta aleja to tam ciul, bardziej dla tych 100 sztabek to robię. Ale zbliżam się ku końcowi, nie wiem, ile mi to zajmie, nie wiem, ile to zajmuje, ale myślę, że miesiąc, dwa i to będzie wymaksowane wszystko. Chociaż nie wiem, szczerze, tak sobie strzelam, bo może zaraz znowu zmniejszą ilość żetonów, znowu zwiększą godziny między żetonami, tak jak zrobili teraz i nie będzie to takie łatwe. No a po tym ostatnim update'cie tak się stało i myślę, że to jest korzystne, no bo jakby gra się dłużej, ale nie powinno być to takie długie czekanie na to. Ej, chyba mnie dopadnie. No niestety, musiałem tak zrobić. No i co? Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, Rysiu. Dobra, jest sztabka. A, ucieknę, ucieknę. No i jeszcze wpadnie kill i 10. frag, także i 10. sztabka, także w ogóle bajka. Dobra, muszę uciekać, bo dam ciała na maksa, a fajnie pykło. Fajna giereczka. Na pewno MVP wpadło. 7-0-4. 10 sztabek, no nice, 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 udało się. Sam <laughs> sobie, <laughs> jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, ale sam sobie słodzę, nie? O, ale zagrałeś, o jeju, graczu, oj, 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 oj. Dobra, to by było na tyle, żetonów. Dzięki, Laufer, ale tak jak mówię, no, kończę. <laughs> Dobra, dzięki, trzymajcie się, hej.